Witamy w kolejnym odcinku panią poseł do Europarlamentu, panią Małgosię Handzlik, która reprezentuje już drugą kadencję, tak?
Drugą kadencję, tak?
Drugą kadencję nasz region, nasz kraj. W sprawach organizacyjnych, no wszyscy jesteśmy zainteresowani, jak odbywa się takie życie i na forum Parlamentu Europejskiego, ale również, że tak powiem, pozakulisowo.
<laughs> Dobrze.
Jaki język jest obowiązujący w Parlamencie Europejskim?
Okej. Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo gorąco i serdecznie ponownie. Cieszę się, że mogę znowu z Państwem się spotkać. Właściwie to nie ma jednego obowiązującego języka, dlatego że w Parlamencie Europejskim a mamy dwadzieścia trzy języki oficjalne.
Mimo że jest dwadzieścia siedem krajów stowarzyszonych?
A właśnie to takie małe zaskoczenie. <laughs> Mimo że mamy dwadzieścia siedem państw należących do Unii, to przecież na przykład Austria i Niemcy posługują się tym samym niemieckim, prawda?
No tak, Niemcy.
Więc odpada. Ciekawostką jest to, że na przykład Belgijczycy czy Luksemburczycy w Parlamencie Europejskim używają francuskiego. Maltańczycy nie korzystają z języka maltańskiego, korzystają z języka angielskiego. No i od dwa tysiące siódmego roku mamy dodatkowy język, jakim jest język staroirlandzki, stąd dwadzieścia trzy języki obowiązujące w Unii Europejskiej. I chciałabym wszystkim Państwu powiedzieć i Panu redaktorowi również, że język polski absolutnie jest oficjalnym językiem Unii Europejskiej. Proszę nigdy nie mieć wątpliwości, czy język polski jest językiem oficjalnym. Jeszcze raz powtarzam, tak jest. E, to znaczy, że możemy korzystać z niego na przykład w jakichkolwiek korespondencjach do instytucji unijnych. Mamy prawo otrzymywania odpowiedzi od tych instytucji w języku polskim i wszystkie dostępne, wszystkie dokumenty, które pojawiają się w Unii Europejskiej, dostępne są również w języku polskim. Natomiast, no oczywiście te dwadzieścia trzy języki powodują, że przedstawiciele dwudziestu siedmiu krajów jednak mówią w różnych językach. Nie ma jednego obowiązującego wspólnego języka, niemniej dominującym językiem w Parlamencie Europejskim jest język angielski. I jeżeli rzeczywiście chcemy, bo tak, na sesjach plenarnych, na posiedzeniach komisji, na grupach roboczych, na spotkaniach frakcji, rzeczywiście możemy się posługiwać naszymi językami narodowymi, dlatego że wszystko, co się dzieje na tych spotkaniach, tłumaczone jest na dwadzieścia trzy oficjalne języki. Ale jeżeli chcemy już z kimś coś ustalić, namówić go do poparcia naszego stanowiska, to niestety już musimy się z nim spotkać i wtedy no, najczęściej po angielsku, niektórzy po francusku, niektórzy po niemiecku, dogadują się już indywidualnie i wtedy rzeczywiście trzeba jakiś język obcy znać, żeby móc się z tym kimś porozumieć i przekonać.
Czyli nieznajomość, nieznajomość języka obcego, na przykład angielskiego, nie stanowi jakiejś bariery w, oficjalnie.
To znaczy i tak, tak, tak.
Natomiast no wiemy, że wiele, wiele z historii rozstrzyga się w rozmowach jakichś takich towarzyskich.
Jednak zdecydowanie, zdecydowanie zakulisowo, zdecydowanie zakulisowo wiele spotkań odbywa się czy to w czasie lunchu, czy to na jakiejś kawie, czy czasem na jakimś spotkaniu typu kolacja, gdzie właśnie na przykład w większym gronie posłów z innych państw się spotykamy i coś tam ustalamy i wtedy rzeczywiście no nie zawsze na przykład język polski może być językiem oficjalnym, bo no nie, nie wszyscy przecież znają.
Więc droga młodzieży, języków warto się uczyć.
Oj tak, oj tak, ja bardzo zachęcam wszystkich młodych ludzi i również starszych, bo to nie znaczy, że tylko młodzi mają się uczyć, ale wszystkich, którzy tylko mają taką ochotę, rzeczywiście języki są bardzo potrzebne, nie tylko w Parlamencie Europejskim, ale w ogóle fajnie znać jakiś język, łatwiej wtedy poruszać się po świecie, no i doznawać takiej przyjemności rozumienia tych, którzy do nas się zwracają.
Jasne.
Także zachęcam Państwa do, do nauki języków obcych, bo to wielkie, wielkie okno na świat.
Pani poseł, chciałbym wrócić, bo wspomniała Pani w poprzednim odcinku o tym, co, co zrobiła Pani, czy nasi eurodeputowani dla polskich przedsiębiorców. Mówię tutaj o, o dyrektywie unijnej, której jest Pani współautorem przynajmniej.
Znaczy na pewno, może nawet nie tyle, znaczy nie, nie współautorem, bo to Komisja Europejska złożyła w dwa tysiące czwartym roku projekt, ale na pewno to było takie moje pierwsze dziecko, mm, <laughs> już nie można tak o dyrektywie powiedzieć, ale takie moje pierwsze dziecko, z którym mnie w momencie wejścia do Parlamentu Europejskiego przyszło od razu pracować. Mówiłam już, że to była szalenie kontrowersyjna dyrektywa. Chodziło właśnie o to, żeby mieszkając na przykład w Polsce, móc świadczyć usługi w oparciu o polskie prawo i polskie przepisy na terenie całej Unii Europejskiej. Przy czym proszę pamiętać, że to zawsze działa w dwie strony. Jeżeli polski przedsiębiorca z Bielska-Białej chciałby świadczyć usługi w Czechach w oparciu o polskie prawo i polskie przepisy, no to tak samo Czech mógłby świadczyć usługi w oparciu o polskie, o nie o polskie, tylko o czeskie prawo i czeskie przepisy w naszym kraju, tutaj na przykład w Bielsku-Białej. Dlaczego to było takie istotne? Jeszcze do niedawna, do dwa tysiące dziesiątego roku, do pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku, gdyby bielski przedsiębiorca, przedsiębiorca, przepraszam, bielski usługodawca pewnego dnia postanowił, że pojedzie, nie wiem, do Francji, do Danii, do Portugalii świadczyć usługi, oczywiście mógł to zrobić. Nie ma żadnego problemu, tylko zdaje, nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę, że do pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku ten przedsiębiorca musiał poświęcić mnóstwo czasu, Bardzo wiele pieniędzy, żeby po pierwsze zapoznać się z przepisami państwa, do którego się wybiera, sprostać tym przepisom. Większość dokumentów, albo prawie wszystkie dokumenty rejestracyjne swojej firmy musiał przetłumaczyć na język oficjalny państwa, do którego się wybierał. I niekoniecznie musiał dostać zgodę na prowadzenie działalności w danym kraju, do którego się wybierał. Ja do dziś pamiętam przypadki polskich firm, które na przykład we Francji, spełniwszy wszelkie możliwe warunki, jakie stawia, stawiała Francja przed przedsiębiorcą polskim, nie otrzymał zgody na świadczenie usług we Francji, wręcz wylądował w więzieniu, dlatego że się upierał, że jednak ponieważ spełnił te warunki, to powinien tę zgodę dostać. Więc ta dyrektywa była bardzo istotna, jeżeli chcieliśmy mówić o rozwoju rynku wewnętrznego, czyli tego rynku, który tworzą te dwadzieścia siedem państw Unii Europejskiej, żeby na tym rynku nie było barier, przeszkód, żeby rzeczywiście ci przedsiębiorcy mogli z tego rynku korzystać. Przecież to jest prawie cztery i pół miliona, ponad cztery i pół miliona ludzi. Więc ta dyrektywa była ogromną szansą, bo mając zarejestrowaną firmę w Polsce, możemy zrobić rekonesans w Czechach. Na przykład okaże się, że nie wiem, że nasza usługa, choćby wymiana okien, czy, czy ja nie wiem, babysitterstwo jest fajnym pomysłem i, i można sprawdzić to na tamtym rynku. I rzeczywiście udało nam się, tak jak już ostatnio mówiłam, po dwóch i pół roku doprowadzić do tego, że ta dyrektywa usługowa została przegłosowana. Kompromis faktycznie jest taki, mówi o tym, że można świadczyć usługi w oparciu o przepisy i prawo państwa, z którego się pochodzi. Mało tego, ta dyrektywa narzuciła kilka fajnych rzeczy. Przede wszystkim dotyczy to tego, że nie można tam nadmiernych obciążeń administracyjnych wprowadzać, nie można, bo do tej pory był cały szereg jakichś zezwoleń, nakazów, zakazów, nie wiem, na przykład w Niemczech, żeby prowadzić działalność gospodarczą, trzeba było mieć e, określoną kwotę pieniędzy, trzeba się było na siłę zapisać do Izby Gospodarczej, czy się chciało, czy się nie chciało, więc tego rodzaju utrudnienia, tego rodzaju przeszkody czy bariery, szeroko nazwijmy je rozumiane administracyjne, są stopniowo w większości państw już dzięki dyrektywie usługowej zniesione. A po drugie, też bardzo kapitalna rzecz, która została dzięki dyrektywie usługowej wprowadzona we wszystkich państwach Unii Europejskiej i która jest jakby z dnia na dzień poprawiana, udoskonalana po to, żeby lepiej służyć przedsiębiorcom, to są tak zwane pojedyncze punkty kontaktowe, czyli coś wirtualnego, co istnieje w sieci, na stronach internetowych najczęściej ministerstw gospodarki poszczególnych państw członkowskich, gdzie możemy sobie wejść i dowiedzieć się wszystkiego, nie wiem, planując świadczyć usługi, już się przyczepiłam tych Czech, to niech będą te Czechy, czyli możemy sobie wejść i dowiedzieć się, co trzeba, jak trzeba, w, na niektórych w okienkach, tych, w niektórych państwach, tych, w tych pojedynczych punktach kontaktowych można zgłosić tą swoją działalność, że tam się chce świadczyć te usługi, można pobrać materiały dotyczące Potrzebne nam, przepraszam, materiały jakieś od strony prawnej dotyczące, nie wiem, podatków, jeżeli coś takiego potrzebujemy, a więc te pojedyncze punkty w naszym kraju również chciałabym powiedzieć, że na stronie Ministerstwa Gospodarki Narodowej funkcjonuje taki pojedynczy punkt kontaktowy. Te punkty w ogóle zaczynają tak, początkowo one miały tylko służyć informacji, ale one teraz zaczynają się rozrastać i coraz więcej informacji tam można znaleźć. Ja niedawno byłam posłem sprawozdawcą do właśnie na temat implementacji dyrektywy usługowej i te punkty kontaktowe były jednym z takich głównych elementów, na które zwracałam uwagę, zachęcałam państwa członkowskie do tego, żeby właśnie w tych punktach kontaktowych były informacje o, o prawie pracy, o informacje o podatkach, o vacie, o podatku dochodowym, żeby jak najwięcej przedsiębiorca mógł tam uzyskać. I <laughs> kończąc już ten temat, bo mogę o dyrektywie usługowej bardzo długo mówić, ale kończąc ten temat, chyba najistotniejsze jest to, że po pierwsze możemy mówić o swobodzie świadczenia usług. To po pierwsze. Dyrektywa została zatwierdzona w dwa tysiące szóstym roku. Państwa członkowskie miały do dwa tysiące dziewiątego, do trzydziestego pierwszego chyba grudnia dwa tysiące dziewiątego roku czas na implementowanie tej dyrektywy. Ona się stała faktem od pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku, czyli już nie tona papieru, nie kupa pieniędzy potrzebna, tylko tak naprawdę decyzja, odwaga, determinacja danego przedsiębiorcy z Bielska-Białej czy z okolic, jeżeli będzie chciał pojechać na Słowację, do, na Węgry, no właściwie gdziekolwiek będzie chciał w Unii Europejskiej, będzie mógł te usługi, e, usługi świadczyć. No i powiem szczerze, ponieważ to jest tak ważna rzecz, tak ważna kwestia, to, to świadczenie, to, to swobodne świadczenie usług, ta możliwość rozwoju dla przedsiębiorców z naszego regionu, z naszego kraju, ale z całej Unii Europejskiej. Więc ja już dwukrotnie byłam w tej kadencji posłem sprawozdawcą na temat właśnie implementacji dyrektywy usługowej, więc cały czas jakby ten temat jest śledzony, przyglądamy się, jak poszczególne państwa członkowskie właśnie tą dyrektywę wdrożyły, co jeszcze należałoby zmienić, na co należałoby zwrócić uwagę, gdzie jeszcze coś poprawić. I, i na pewno dalej będę się tym tematem zajmowała, tym bardziej, że teraz końcem roku pojawi się taki ciekawy materiał już jakby od strony ekonomicznej przygotowany przez Komisję Europejską, co tak naprawdę dyrektywa wniosła nowego, jeżeli chodzi o sektor świadczenia usług. Pamiętam, w dwa tysiące chyba piątym roku były przeprowadzane takie badania, które mówiły o tym, te badania były przeprowadzone na dosyć sporej grupie, bo prawie czterysta tysięcy europejskich przedsiębiorstw, w tym również polskich. Jakie będzie miała skutki ekonomiczne ta, ta dyrektywa, czy ona będzie w jaki, na przykład w jakiś sposób tworzy, wpływała na tworzenie miejsc pracy. I prognozy były bardzo, bardzo ciekawe. Mówiło się nawet o dwóch i pół miliona nowych miejsc pracy w Unii Europejskiej, około stu tysięcy nowych miejsc pracy w Polsce, więc czekamy teraz z dużym zainteresowaniem na tą ocenę ekonomiczną, która mam nadzieję zostanie przez Komisję Europejską, jeżeli nie końcem roku, to na pewno na początku przyszłego roku opublikowana i wtedy będziemy mogli już tak zobaczyć, czy faktycznie te, te jakby przewidywania i oczekiwania się spełniły. Mnie osobiście cieszy fakt, że swoboda świadczenia usług w Unii Europejskiej jest faktem i nasi bielscy i polscy przedsiębiorcy mogą z tego korzystać.
Pani poseł, czyli w dużym uproszczeniu można powiedzieć, że dzięki Pani pracy przysłowiowy hydraulik wrócił do Polski doświ- jako doświadczony pracownik po to, żeby wyje- mógł wyjechać do Francji jako prezes zarządu firmy instalacyjno-produkcyjnej, tak?
Już nie na czarno. <laughs> No, no, no można to tak powiedzieć. Znaczy oczywiście nie tylko mojej pracy, bo to oczywiście praca, praca i innych posłów również z Polski, ale jakby no, ja się tym tematem głównie w tamtym czasie zajmowałam, bo, bo byłam właśnie, w, też pracowałam wtedy w Komisji Rynku Wewnętrznego i Ochrony Konsumenta i tak jak mówię, to było takie moje pierwsze dziecko.
Oczywiście.
Jestem dumna z tego, z tego dziecka, ale na pewno jest to jakiś wysiłek zbiorowy, bo jednak nawet koleżanka sprawozdawczyni, socjalistka, która na początku była bardzo, bardzo taka oporna, w ogóle nie chciała słyszeć o jakimś uwalnianiu usług w ogóle B i tak dalej. Tak samo koledzy z Francji czy koledzy z Belgii. Jakoś wszyscy rozumieliśmy potrzebę właśnie wypracowania tego kompromisu, to o czym mówiliśmy w czasie naszego ostatniego spotkania. No i, i, i dołożyliśmy wszelkich starań, żeby to porozumienie znaleźć. No i życzę powodzenia hydraulikom i nie tylko. <laughs>
No więc dziękując za tą interesującą rozmowę, chciałbym zapytać, co w kolejnym odcinku?
A ja myślę, że w kolejnym odcinku możemy powiedzieć o takich ciekawostkach, na przykład w Brukseli posłowie mają hotel yy, parlamentarny, jak długo wolno przemawiać w Parlamencie Europejskim i na pewno proponuję, żebyśmy poruszyli również yy, tematy związane z przedsiębiorczością, może dwa słowa o dyrektywie o opóźnionych płatnościach, która może interesować naszych yy, przedsiębiorców małych i średnich, bo to też dosyć ciekawe nowe rozwiązanie.
Wiem, że też trwają, trwają prace nad dyrektywą dotyczącą internetu, tak i handlu w internecie.
Też możemy, też możemy o tym porozmawiać.
Ale może w następnym odcinku, tak?
<laughs> To może następnym razem, <laughs> dokładnie.
Na który już bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę i zapraszam.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.